Za nami niedziela, szóstego grudnia, Dzień Świętego Mikołaja. Przed nami Wigilia, przed nami Święta Bożego Narodzenia, przed nami nowy już dwa tysiące dziesiąty rok, a zatem to naprawdę czas aniołów. Anioły są wśród nas. No właśnie, ale co to tak naprawdę znaczy, czy może znaczyć? O tym opowie Państwu słowami wybranych tekstów literackich pan Janusz Rauczon.
Anioły są wśród nas. Ale tak naprawdę to kim są anioły? Anioł, według niektórych wierzeń religijnych, istota nadprzyrodzona pośrednicząca między bóstwem a człowiekiem. Anioł, od greckiego angel, w islamie traktowana jest jako pośrednik między Bogiem a ludźmi. Najczęściej utożsamiana z istotą doskonałą. Niektórzy aniołowie szczególną opieką darzą małe dzieci. Każdy zaś człowiek zdaje się mieć własnego anioła stróża.